Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w Białej Małpie. W Białej Małpie w Katowicach i świętujemy co? Wy już wiecie co. 10. urodziny browaru Nepomucen. Szykuje się piękna, fantastyczna, cudowna impreza z <laughs> przewspaniałym piwem w tle. Wczoraj w Famie już miałem okazję troszkę popróbować i jestem spokojny o formę piwa. Jestem też spokojny o formę ekipy, która jest tutaj z nami, ale tak naprawdę jestem ciekaw, co Katowice życzą browarowi Nepomucen z okazji 10. urodzin. Lecimy z relacją.
Czego można życzyć browarowi?
Ja nie kojarzę, więc życzę mu, żebym go poznała.
To ja życzę browarowi Nepomucen, żeby poszerzał swoją paletę piwek i poszerzał też paletę swoich klientów.
Życzymy świetnych kolaboracji i kolejnych 100 lat świetnych piwek.
Słuchajcie, po pierwsze wszystkiego najlepszego. Robicie zajebistą robotę przez już 10 lat. Jesteśmy wam ogromnie za to wdzięczni. Powiem tak po mojemu, winszuja festelnie, co byście jeszcze ważyli, ważyli, a długo ważyli.
Pięknie.
Prost.
Halo Biała Małpa! 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam! 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam! Niech żyją nam!
Wszystkiego dobrego.
I następnych wielu lat. Do dobrych warek.
Kolejnych 10 lat i dużo zdrówka.